Dzień dobry, widzowie. Gramy w batla. Jestem już rozgrzanym. Grałem jedną gierkę z Tojtem, która będzie pewnie na innym filmie. Ale jest git. Jeszcze jakie mam ustawienie budowania, macie sobie tak zmienić. Jak inaczej, boty. Edytowanie też mam inaczej. Słabo wcześniej, widzowie, grałem w budowaniu? Czy ja, widzowie, słabo grałem w budowaniu? Yes! Dobra. Teraz będzie mi ciężko z tego zejść. A, dobra. Dobra, serio nikogo tu nie ma? Gdzie te typy latają? Już to jest, widzowie, taka dobra miejscówka, że ja nie wiem, co te typy robią nawet. Dobra. Ja muszę na pewno zbierać budulec. Dobra. Jest pompa. Wybij mnie. Mordeczko jest. Możesz mnie wybić. Łatwo tu zadać headshota. O, o, to jest ten. To chcę lat. O! Jej! Nie no, wywalaj mi z tego, jak się nazywasz. Pani Rolls. Wywalaj. Kurde, nie przeczytałem. Pupina. Dobra, chyba biorę Pani Rolls. Dobra. Pani Rolls. Dobra, mam cię na minimapie. Pani Rolls. Z... Ogólnie. Kurde, to ta pompa. Ja pierdzielę. Ile ty zadajesz H P? Mordo? Wywalaj. Aaaa! Wodo. Wiem, że gdzieś tu są typy i co wy robicie? Dobra, spleszę. Nie, no zaraz mnie... Denerwujecie mnie. Nie, co ja robię? Przepraszam. Dobra.
Dobra. Mm. Ktoś używa Fiza. Lecimy do niego. Lecimy. Robimy cię, bracie. O! Wjazd na chatę. O, niezłe. O kurde. Co on miał za itemy? Ja pierdzielę. I on zginął. Gdyby nie to, że on sobie stał, to ja bym już dawno padł. No i wkurzasz mnie. O! Ja! Ja! Jezu, te one mnie denerwują. Te robaki mnie tak denerwują, że nie wiecie, widzowie. Nie, one mnie denerwują. Dobra, co tu jeszcze takiego? O! Mm, kurde, nie widzę. Gdzie jest ta królowa? Ja pierdzielę, ktoś ma też minigana. Ktoś ma też minigana. A! Spadaj! Jest! Udało się! Jakim cudem, nie wiem. Spadaj. Bierz to leczenie. Ach. Zaraz zginę! One są pijane. Ja nie wiem, co one robią. Dobra, ja się zabudowuję. Nie obchodzi mnie to. Tylko masz się uleczę. No i ona tu jeszcze. Dobra, zaredytuję to i lecę. Nara! Czy jest to typ? A jednak. Ja. Bić znowu to co? Siorb! Przynajmniej mam miejsce na jeszcze jedną broń. O! Leczenie! Ale typ miał, typ miał takie dobre bronie. Serio, widzowie, to można ugrać na królewskie. Dobra, mam moje... Tylko jakby był jeszcze ten karabin O X R epicki, wygrana gierka. Ja wam mówię. O, właśnie, trzeba zbierać macy. No, bez maców nie przeżyję. Uważać, jak to zbierasz macy.
Oj. A, przycisk. No kurde. Ten, kto tu poleciał, będę go współczuć. Dobra, działa. Ty, czyli był tu gdzieś ten typ. A, myślę, żeby wziąć ten ale coś. Dobra, wali się Big Pota. Było, jak znajdę więcej. Flara! Ale nie, dobra, walnę teraz. Nie ty. Nie ty, tylko flara. W pobliżu nie ma typu. O, a mój robaczek? O, nie ma. Nie, nie ma, jestem bezpieczny. Siemaneczko, mord... No kurde, teraz ode mnie tyle wymagasz. O, dobra, to wezmę zamiast Big Pota, zamiast tego pewnie typy będą mieli leczenie. Dobra, widzowie, zmieńcie to ustawienie budowania, ja wam tyle mówię. Moje to z serca do was. Nigdzie nie mogę nic postawić. Co to ma być? Daszek. Czekaj, o co? Aha, no właśnie. I gla- daszek jest kluczowy. Nie, nie, nie. Ja zawsze będę tak właśnie. Dobra, amunicja. No, nie ma amunicji. Dobra, lecimy. Ja. Gdzie ta strefa, no mordeczko? A pierdziele, tam się biją. Dobra, walić was. O, launchpad! Launchpadzik! O, to kolejny. Wybiję się w sumie tamtym, żeby nie było podejrzeń, że ktoś tu. Dobra, ale co tu? Tam jest typ. Dobra, typ. Zaraz zostało dwudziestu pięciu graczy i jakiś typ tu jest. Mam się zamiar bić. Dobra, daj mi pełno maców. No nie, nie. Ja się zaraz denerwuję. Ta podłoga jest taka dziwna. Nie mogę tu budować. Boże, daj mi budować.
Nie no. Co to ma być? O! O! Czemu? Ja pierdzielę, to tak buduję. Jak się nazywasz? Puszek? Pusz... Jak? Mięczak, dobra. Będzie, będę cię mieć na imię. Serio, mordeczko, jesteś mięczakiem. Nie wiem, czy mam cię brać. Dobra. Lecę po mięczaka i nara. I spadam. Ja pierdzielę, to jest taka dziwna ziemia. Myślałem, że ktoś mnie atakował. Ale był tu typ, to o co tu chodzi? Na razie nie chcę tak skakać, żeby typy mnie nie... Ej, auto czy... Przepraszam cię. Przepraszam, ale chyba biorę autko. Nie, dobra, wa... Nie autko, walić, walić. Walić mięczaka. Nie, w sumie auto jest głośniejsze, teraz o tym pomyślałam. Mięczak! Bierimy... Bierimy mięczaka. O, myślałem, że to jakieś typy. Dobra, jeśli się lepiej nazywacie, to was wezmę. Rakieta miałam kiedyś, robak nie. Mięczak lepszy. O! Spadaj! Tam kolejne są, ale już walić je. O! Dobra, szesnaste miejsce. Gwarantowane. To może się udać. Ech, stawiam, że się nie uda. Jak tak gadam, to zawsze się nie udaje. Typ jest tu. Ja, typy. Dobra, lecę ich z minigana. Typie, fajnie się budujesz, ale co z tego? A! No buduj, nie gadaj. Dobra. Nikim ja samemu gram. Ja pierdolę, nie mogę. A! Lecz! Lecz się. Dobrze, że on jest daleko. Lecz, lecz.
Dobra. Dobra, jest lepiej. Niech on się wysunie. Kurde, strefa. Dobra, walić cię. Walić. No, dawaj. Paniak byłeś? No kurde. Lecimy! Let's go! Dobra, teraz najrozsądniej byłoby uciec. I to tak lekko mówiąc, biorę mojego typa, nie, teraz mi nie przeładowuj, co ty robisz? Spadam! O! Dobra, walić koronkę. Widzowie, mam mało H P. Więc walić koronkę, naprawdę. Teraz koronka to moje najmniejsze zmartwienie. Dobra, leczenie, powiedz jakieś leczenie. Leczenie. Leczenie, no nie wiesz co to leczenie, nie? Ja nie mogę. Serio, tu nie ma leczenia? Ja chcę się budować. Dawaj. Dawaj, tu leczenie. Tu. Bez tego leczenia ja nie wiem, co zrobię. Ja nie. Ja nie umiem nic bez leczenia. Daj coś do... Skrzynia. Apteczka. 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 Yeah. Serio mi nie po... Nie. Nie. To jest pech, widzowie. I w ogóle, widzowie, jeśli nagrywacie, to zawsze macie pecha, tyle wam powiem. To jest tak zawsze. Gdzie są te... Gdzie są? Gdzie jest lecz... Leczenie. Leczenie. Leczenie! O, tamten domek, dobra, lecę. Tylko on nie jest chyba w strefie. Tego, ale tam jest leczenie chyba. Bo tyle zielonego, że z tobą żyje. No. Nie. O cholera, pięciu graczy, ale presja. Presja niesamowita. No nie, nie. Presja, widzowie, jeśli nagrywacie i zostało pięciu graczy, to jest niewyobrażalna presja.
Proszę. Proszę. O! Jest! Jeszcze żeby tu było coś dobrego. Proszę, apteczka. Mordeczko, no apteczkę chciałem. Co mi dajesz? Jej, dobra, to będzie ciężkie ugrać, ale trudno. Dobra. Ja skręcaj! Dobra, lecimy na samą górkę. Ja pierdzielę, gdzie ta strona? Dobra, tylko szansa jeden na pięć. Prze- Ej, nie wiem, czy go brać. Ty, mięczak. Mięczak dwadzieścia osiem procent. To zostałem go. Nie wiem, widzowie, ja się boję tak latać. To jest taka presja. Tam się leją. Czterech graczy. Plus kolejny się bije. Och, tam jest każdy. Ja ich zdejmę. Łatwo. Ho, ho. Przeładuję minigana. Ja zapomniałem. Przeładuję minigana i lecę na nich. Kiedyś musi być. O nie, no i już po planie typ ma auto. Może ja też gdzieś znajdę. No wal tu. Żeby on tego typa zabił. Wtedy, widzowie, wygraliśmy. Jak on zabije tego typa, ja po prostu, jak on będzie mnie podjeżdżać, to ja go tak. O, masz na auto. Walić wasze swoje auto. trzysta H P. Ale serce mnie bije. Nie, zaraz będzie ten dźwięk, od którego umrę. Dobra, dwadzieścia jeden mniej. Widzowie, tu jest starcie pro playerów. Nie no, żartuję, ale trudno. Dobra, mam dobrą pompę, mam dobre rzeczy, to jest królewskie. O, jeszcze to wezmę. I łatwo. Dobra, teraz nasadzka. Ich wezmę. No, trzy kile i trzech graczy. Ja chyba żałuję, że tak blisko do nich pod... To jest wojna na strefę! <gasps> Amo, leczenie.
Lecimy. Dobra, przeładuj. Że, że to jest ten typ w aucie. Dobra. On jest gdzieś tam jest. Znając życie, typ poleciał do strefy. Nie mógł tego usłyszeć. A! Głupek strzelił. A! A! Czekam, widzowie, na odpowiedni moment, żeby go zaatakować. A! Przynajmniej nagram, jak mam drugie albo królewskie. Ja? Chyba ten typ, co mnie obserwuje, chce... W sensie, że mnie obserwuje, a nie idzie do następnej gry. Mam nadzieję. No? No, dwóch graczy zostało. Błagam. On będzie musiał tu podejść. Wojtek, chodź! Zostało dwóch graczy! O! Dawaj! Lecimy! Nagrane! Łatwo!
Right foot creep, ooh, walking with that heater.
I to nagrane, łatwo.